Cześć, z tej strony DoMManU, a dzisiaj startujemy z pierwszym odcinkiem Dobre, ale droższe w FIFA dwadzieścia dwa, chociaż tak naprawdę na prezentowany tutaj zespół stać na szczęście większość graczy, bowiem na dwóch podstawowych platformach kosztuje on raptem około pięćset pięćdziesiąt tysięcy monet. Jest to skład, który mieliście już okazję ujrzeć na kanale Kartomanii, a jednocześnie drużyna ogrywana przeze mnie przez jakieś dobre trzy tygodnie i dlatego musiałem poświęcić jej dedykowany materiał, gdyż złożenie czegoś równie dobrego w podobnej cenie byłoby naprawdę trudne. W każdym razie, żeby podtrzymać zgranie w tym zespole, potrzebna jest jakakolwiek ofensywna ikona umieszczona na pozycji środkowego pomocnika. Ja postawiłem na Patricka Kluiverta, bo jest dość szybki, silny, wysoki i ma cztery gwiazdki sztuczek oraz słabszej nogi, ale prawda jest taka, że zaledwo ponad dwieście tysięcy da się kupić niejedną ogarniętą legendę, no bo chociażby na przykład Henrik Larsson w wersji Baby także potrafi nieść spore zniszczenie, więc plusem jest tutaj fakt, że można postawić na ikonę, którą się lubi. Natomiast przechodząc już do składu, dwie karty są w nim delikatnie mówiąc zaskakujące, ponieważ tak naprawdę są bardzo tanie, a mimo tego grają nienagannie. Pierwsza z nich należy do Sane, za którego zapłacić trzeba tylko trzy tysiące monet, a gość jest szybki, ma dribbling niczym jakaś nisko oceniona ikona, nie można przyczepić się do jego wykończenia i oczywiście jako skrzydłowy ma także całkiem niezłe podania. Mówiąc ogólnie, Sane wymiata jako lewy pomocnik oraz lewy napastnik i aż trudno uwierzyć, że tak użyteczna karta od początku gry kosztuje grosze. Natomiast drugim tanim, ale ogarniętym zawodnikiem jest Kessie, wart może raptem o kilkaset monet więcej od Niemca, no a mimo tego Iworyjczyk świetnie radzi sobie w środku pola, jest szybki i mając osiemdziesiąt dwa defa oraz osiemdziesiąt siedem fizyczności, a do tego mierząc sto osiemdziesiąt trzy centymetry wzrostu, wspiera udanie defensywę, no chociaż radzi sobie również w ofensywie, bo posiadając siedemdziesiąt osiem strzałów z dystansu i osiemdziesiąt cztery siły strzału, naturalnie zagraża bramce, chociażby uderzeniami sprzed pola karnego po rozegraniu z rzutów rożnych. Są to więc dwie tanie karty nafaszerowane umiejętnościami na tyle, że póki co świetnie wpisują się one nawet do nieco lepszych i droższych zespołów, z tym, że jak to mawiał Sir Alex Ferguson, atak wygra ci mecz, a obrona tytuł. Dlatego skupiając się teraz na defensywie, po przetestowaniu wielu zwykłych kart muszę przyznać, że od Hernandeza na lewej obronie lepszy jest chyba wyłącznie Ferland Mendy. Z kolei od Marquinhosa i Kimpembe lepsi są tylko raczej Varane i Van Dijk, no a na prawej obronie od Cancelo nieco więcej skilla mają wyłącznie Hakimi oraz Kyle Walker, no i może niektórym nieco bardziej przypada do gustu Wan Bissaka. Natomiast mówiąc ogólnie, biorąc pod uwagę wyłącznie zwykłe karty, jest to mniej więcej druga najlepsza obrona, jaką da złożyć się w grze i to naturalnie widać, bo granie tą defensywą jest pewne i intuicyjne, a dodatkowo wspierana jest ona przez Donnarummę, czyli w mniemaniu większości graczy najlepszego bramkarza wśród zwykłych kart dostępnego w FIFA dwadzieścia dwa oraz wspomnianego wcześniej Kessiego i Goretzkę, o którym nadmiernie nie trzeba się wypowiadać, bo wiemy, że Niemiec jest pierwszym posiadaczem zwykłej karty w gangu Gullita w historii Ultimate Team. No i oczywiście z tymi statystykami oraz wzrostem wynoszącym sto osiemdziesiąt dziewięć centymetrów możemy liczyć na niego w każdym obszarze boiska. Więc co się z tym wiąże, mając tak pewną obronę, o wiele łatwiej jest nam pozwolić sobie na intuicyjną grę w ataku, gdzie Bruno Fernandes domyślnie pełni rolę środkowego ofensywnego pomocnika, no bo oczywiście Portugalczyk ma ku temu wszelkie atuty, ale jednocześnie pamiętajmy, że posiada on także siedemdziesiąt defa, czyli podstawowe pojęcie o grze w obronie, dzięki któremu, gdy przyjdzie to do czego i zmuszeni będziemy do przejścia na grę na przykład wąskim ustawieniem cztery jeden dwa jeden dwa, on jako środkowy pomocnik będzie niewiele mniejszym wsparciem defensywy od wspomnianych przed chwilą Goretzki oraz Kessiego. Więc równowaga w tym zespole jest zachowana, delikatnie mówiąc, dobrze, chociaż tym najważniejszym piłkarzem mającym za zadanie strzelać najwięcej bramek jest oczywiście ikona, w tym przypadku Patrick Kluivert, chociaż, tak jak wspomniałem, wśród tanich kart nieźle radzi sobie także Henrik Larsson czy chociażby Ian Wright w wersji Baby. No ale co do Holendra, oczywiście Kluivert nie wymiata już tak jak za czasów FIFA piętnaście, z której wciąż można znaleźć moją recenzję jego karty na YouTube. Natomiast mi osobiście i tak gra się nim lepiej niż Haalandem, Lukaku, Dybalą, Lewandowskim, Depayem czy podobnymi dość wysoko ocenionymi zwykłymi kartami napastników, a wynika to z tego, że były striker Newcastle w przeciwieństwie do wspomnianych przed chwilą zawodników ma podstawowe pojęcie o wszystkim, a wśród tych wymienionych jednym brakuje tempa, innym sztuczek, jeszcze innym umiejętności gry słabszą nogą i tak dalej, i tak dalej. Więc można by tu jeszcze dużo mówić, no ale to trzeba poczuć, przez co nie pozostało mi nic innego jak polecić wam tę drużynę, którą da się grać praktycznie na każdej formacji, no może z wyjątkiem cztery cztery dwa, gdzie jeden ze skrzydłowych bądź napastnik naturalnie będzie mieć mały niedostatek tempa. No ale tak poza tym, tą ekipą można pozwolić sobie praktycznie na wszystko, a co najważniejsze, można pozwolić nią sobie na lekką, intuicyjną grę dla zabawy, która niesie ze sobą zwycięstwa. Tak jak wspomniałem, ja ogrywałem ten zespół przez dobre trzy tygodnie i teraz rezygnuję z niego, no bo jako wielki Jupiter potrzebuję po prostu potestować dla was inne karty, no i tak dalej, i tak dalej. No a tak, kto wie, może grałbym nim dalej i po prostu wymieniłbym tutaj Kluiverta na jeszcze lepszego napastnika, a dodatkowo wprowadzał powoli ulepszone wersje istniejących już piłkarzy, jak na przykład Ifa Marquinhosa czy Kessiego w wersji buntownika. No ale cóż, na zakończenie polecam, by umieścić tę drużynę na taktykach i wytycznych z filmiku Top trzy formacje w FIFA dwadzieścia dwa, do którego link znajduje się w opisie i oczywiście proszę rozmieścić piłkarzy tak jak pokazuję to teraz w tle. Na dziś to tyle, do zobaczenia wkrótce, cześć!